Siemanko widzowie, z tej strony Krzyżak, a to jest kolejny odcinek z serii Blue Lock Rivals na tym kanale. Dzisiaj ze mną CHOCHO.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku, no, y, pokażę wam, a raczej CHOCHO wam pokażę, bo on ma y, Sae, bo został zrewampowany i jest World Class Sae. Tutaj. Y, jest nowy kod i, i siedem lucky spinów. I tak, ja sobie dam na Prodigy Flowa najpierw, zaczynając.
I, a daj sobie szansę na Shidou, żebyśmy robili Chemical Reaction, bo możliwe, że też dostał Revampa, choć nie sądzę.
Nie wiem, ale najpierw ja sobie wyrobię.
Ale nie, zro- e, fajnie było tak Chemical Reaction, więc daj sobie szansę na Shidou, okej?
No dobra. Prodigy! Za drugim.
No to nieźle, Krzyżak.
No i teraz y, w ogóle nie, nie wiem, czy był y, y, ten odcinek z, y, z tego, jak y, ro, robiłem Don, Don Lorenzo, ale pewnie mi się wtedy zepsuł.
No dobra, może...
Ale dobra, dam sobie na tego Shidoa, jak mówi CHOCHO. Więc najpierw dwa zwykłe.
Mhm. I mogę już zaczynać showcase w ogóle?
Ym, no jeszcze poczekaj, najpierw Karasu.
Bo dobra, jeszcze poczekam.
Bo ja mam dwadzieścia dwa lucky spiny. Tak jakby co.
Że ile? Ja mam siedem.
King. Jakby co, to na lucky spinach mam pięć procent na mityka, jeden na...
Czemu ten oto pan kikuje wszystkich z tego serwera?
E, nie, po prostu y, nie kikuję, tylko jak jest zamknięty, to jeżeli ktoś to au-, automatycznie wywala.
To wywala od razu, wiem.
A tak to y, widzowie by y, przeszka-, przeszkadzali cały czas.
No mi to nie przeszkadza, ale dobra.
Pewnie.
E, mogę już zaczynać? W sensie showcase?
Czekaj, bo jeszcze, no, no możesz tam sobie wejść, ale jeszcze nie zaczynać showcase'a, bo żeby na moim odcinku też było.
Dobra.
Bo ja na razie same legendy i epiki dropnąłem. Nagi. Jeszcze dwanaście. Karasu. Jak będzie mityk, to ja sobie zostawiam. Albo Don Lorenzo, albo Sae. Lecz znając mojego laka wątpię. Bo już mi zostało osiem lucky spinów i
Ja tutaj właśnie z kosiarką piszę.
nic dobrego nie dropnąłem. A powinienem dropnąć minimum jednego mityka. Według procentów.
No dobra, mogę już wrócić do showcase.
E, jeszcze nie. <laughs> Mogę sobie zostawić Reo, żeby sprawdzić, czy jest...
Ale ty tutaj, panie, daj time'a, bo on ma private service plusy właśnie do tego, to jesteśmy na jego privie.
No.
I daj infinite time'a, żeby się runda nie skończyła.
Ale ma, ej, mamy Reo, żeby sprawdzić. Da, wchodź już. Y,
Dobra. I czekaj, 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 czekaj. No dobra, widzowie, już jestem i wchodzę właśnie do gry. E, Kto tutaj jest?
y, czekaj. Y, ty... Do, dobra, zmienili to.
E, czekaj, tutaj wejdź. No, bierz tą piłkę, bierz tą piłkę.
No.
I ja pokażę ci. E, pierwsza abilitka C bez e, piłki. Coś takiego. Tylko że ona się psuje jakoś dziwacznie.
Aha.
Teraz V. A więc...
Nie spam tym.
Eee, nie rób tego. Dobra. Metavision. Jestem dużo szybszy, jak widzisz, Krzyżaku.
O kurde.
I widzę takie... Po prostu mam Metavision właśnie, w którym widzę też, jaką postacią jesteś, czyli Reo.
Aha, no tak, no tak, bo ja, ja sobie chciałem ze...
I teraz przechodzimy do posta-, do abilitek. W ogóle e, wejdź, Igor. Wejdź do rundy. Żebym mógł ci z perfect pasować do mnie, do teamu. Halo, panie, chodzisz? Eee, Krzyżak, jak ja mam użyć perfect passa, kiedy nie mam na kim?
Yy, czekaj. A nie, jak on zlokował serwer, to...
O dobra, jest. To, ale nie, e, no, przejdź tam dalej.
Dobra.
I perfect pass działa tak jak dawniej.
No.
Jest perfekcyjny. I przechodzimy teraz do następnej abilitki, która jest O P. E, teraz przejdź do przeciwników, żebym mógł pokazać. I stań za krzyżakiem jakby. No trochę bliżej, trochę bliżej. I no dalej, dalej. Trochę dalej. Jeszcze troszkę dalej. No dobra. Jeszcze troszkę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No dobra, teraz to. I patrzcie sobie, coś takiego. I teraz teraz mam prawie heel flicka. I mogę tak łatwo ominąć. Zium.
No to teraz próbuj strzelić gola.
Zium. No dobra. Moja abilitka pod B służy właśnie do strzelania gola. Tylko że nie ma wariantu bez piłki niestety. To jest taki minus.
No tak, i, ter i teraz zosta yy, został ci Awaken tylko.
Awaken.
No dobra, to proszę.
Tylko czekaj, ja jeszcze coś sprawdzę. No, bierz tą piłkę. <laughs> I tylko jak jestem blisko, to, to mogę tak zrobić, dobra. I ta animacja jest taka sama, jak była wcześniej.
I jak widzicie, wszystko inne mam takie same. O, Arm Swipe, Metavision w ogóle sobie włączę tak przy okazji. Ty, ja mogę mieć Metavision i te mogę robić teraz, jak są takie no cooldowny.
Aj, a wa- walnij piłkę do góry, walnij piłkę do góry. Walnij piłkę do góry.
Ej no. No dobra, i patrz.
Dobra.
そうやってまだ俺の 弟。
Ale co ja odwalam?
A, czcionkę, czcionkę znowu yy, zmienili.
お前は俺を。
Bo Chosiarka do mnie teraz pisze.
Kury, nary, nary.
Niechcący wlazłem, ale chyba widać w miarę dobrze i tak.
Um, no. No i teraz, i dobrze, że ja mam.
I teraz cecha jest według mnie ładniejsza.
Dobrze, że ja, ja mam teraz.
Dobra, odpiszę mu.
Bo teraz y, chcę sprawdzić, y, czy mo, y, mo, mogę y, na Awakenie y, skopiować, bo na, na Don, jak się kopiowało Don Lorenzo, to zwykłym kopii nie, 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 nie można było.
O nie.
Ale kameleonem można było. I uwaga. Mo dobra, mam. No teraz daj piłkę.
Ja mogę zaspamić tym Metavision. Dosłownie.
No tak, bo jest nie, no cooldown.
まだ俺の弟で。
Ale powie to jest coraz jaśniejsze wtedy.
Ja sobie nie trafiłem jakby co. <laughs>
お前は俺を
Aha.
Kury, nary, nary.
超えられない。
Się... Dobra.
E. E. No to czekaj, jeszcze y, ten. Y, moje Prodigy showcase. <laughs>
A właśnie, jeszcze nie pokazałem, jakiego ja mam flowa.
Nie. Moja piłka.
O.
そうやってまだ俺の弟で。
No racja. Z pewnością to trafiłeś, tak?
お前は俺を。
Mhm. Kto wie, może to...
Dobra, e, dawaj normalną rundę. E, ustaw normalną rundę teraz. I wyzeruj, jeśli możesz wszystko. Tak, żeby się zaczęła nowa runda.
No, match ended.
No dobra. I teraz zagramy sobie normalną rundkę i zobaczymy, czy Sae jest taki w praktyce tak samo dobry.
Tylko czekaj, ja, ja jeszcze, y, tylko zanim jeszcze się rozpocznie, muszę sobie wyrolować, bo ja mam, ja mam jeszcze dwa spiny, bo sobie zostawiłem Leo, żeby sprawić.
Lucky czy zwykłe?
No lucky, lucky. Może akurat Shidou. Dobra.
Shidou Ryusei, oh my.
Y, no to y, panie Kakakillerze, jeszcze proszę wejść do przeciwników, żeby było Chemical Reaction pokazane.
Ty ogólnie będziesz przeciwnikiem w tej rundzie.
Nie miało być skip timera, chłopie.
Ale teraz jak... I tak to nie, nie jest jeszcze normalna.
Normalna runda miała być.
I tak to nie jest jeszcze normalna runda.
No wiem, ale dobra, nieważne. No.
No.
A, nie ma. Eee, jeszcze nie jest ready, ale dobra.
Ja pierwszy raz mam shi, shi, Shidoa.
Jeszcze nie jest ready, ale zobaczmy, no. Dawaj headera jakiegoś.
Oj.
Co jest?
Nie celowałem.
Miało nie być ready.
<laughs>
Ej, ty nie było ready przecież, Michał Reaction. Bo jak są no cooldowny, to można zawsze.
Ej, no, dobra, no to te, czekaj, podaj, te, teraz podaj. Nie, nie mogłem. Podanie miało być.
Weź headera coś zrób.
<laughs>
Ej, bo to się baguje, to mi robi.
Nie mogłem.
E, headera miałeś.
No, spamiłem headera.
Headera też nie mogłeś? Okej.
To czekaj.
A ta bitka to tak...
No, teraz.
Która jest minuta? Dobra, patrzyłem sobie na nagrywaniu, która jest minuta. Żeby to dawać spowolnienie, jak to wygląda w spowolnieniu fajnie. Bo, bo tam jest trochę, to jest bardziej zaawansowane, jak się przypatrzy ktoś.
No podaj, podaj teraz, bo może teraz.
A, patrz. Tak, robię takie, jakby się dribluje i wtedy dopiero strzelam.
No. A może teraz będzie już.
Choć nie wiem, czy to w sumie dam w spowolnieniu, to się zobaczę, ale
Dobra, czekaj, czekaj. Y...
ゲームレベルを上げ
Ale miał być perfect pass, żeby było dobrze zrobione.
全 てくれるバカ次の景色を見せて。
<laughs>
to się nie wyklucza. Doragon? Doraemon?
Dragon Driver! Chyba sobie nie trafiłem. <laughs>
Chyba. Nie jestem pewien.
A teraz, żeby showcase Shidoa był u ciebie? Czy ty miałeś Shidoa, czy nie?
Ale miałem. Przecież wtedy dropnąłem przed całe.
そうやってま だ 俺の弟でい
Dropnąłem Rina, Shidou i Sae.
No.
るうちは、
O! <laughs> Chemical reaction, y, chemical reaction is ready.
お 前は俺を超えられない。
Culinary. Obronię to! Chciałem zrobić chemical reaction.
<laughs> Obronił.
<laughs>
Ej, ale mogłeś to zrobić.
Nie mogłem, bo to, by, bo to był...
Może.
Czekaj, co?
Musi być perfekt.
Dlaczego był spam taki? Da, podaj.
Mam Metavision, bo czemu by nie?
No, ej, podaj.
Ej, weź sobie skopiuj Metavision. Ej, a ty możesz kopiować normalne moje mowy?
Nie, ale po, po, ja jestem Shidowem, no.
A nie, bo ty już nie jesteś się. Ale nie mogłeś normalnych? A mogłeś czy nie?
Podaj perfect pasem, no.
No, okno, już ci podam. <laughs> Prawie.
Ale podałeś po prostu.
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
Uj, naj, naj. Nie trafiłem jakby co.
To podaj teraz perfect pasem. Czekaj, co? Bez animacji?
No to jest tak... No bo to jest ta gówniana wersja przecież.
To jeszcze raz podaj. <laughs> Nie mogę.
Ej, y, Igorze dwa tysiące dwanaście dwa tysiące piętnaście.
No podawaj cały czas.
Wejdź pomiędzy nas i gramy w kupie Jasia.
O, dobra, dobra. No, spamiłem!
Ej.
O kurde.
Dobra, daj mu tego Awakena po prostu.
<laughs> Czekaj, czekaj, co? Czekaj, co?
Ej, daj mu tego Awakena po prostu. Daj mu tego Awakena.
Mi? <laughs> Podaj.
I patrz, i ja używam Perfect Passa, a ty próbujesz w locie. Bo nie wiem, czy się da.
Co w locie?
Okej? A nie, czekaj, ty najpierw e, sobie użyj Awakena, potem mi podaj. Co to odwalasz?
Podaj, podaj k k k k k k k killer.
Najpierw e, użyj sobie Awakena, potem mi podaj i ja ci podam i próbujesz Big Banga, jak piłka będzie w locie.
No.
Ode mnie, od Perfect Passa. Robimy chemical, e, robimy Chemical Big Bang Drive. Prawie.
A nie, to, to ja spamiłem, ja spamiłem B.
Lekko piłka była u ciebie, ale...
Ja spamiłem B. Ale wiesz dlaczego?
No spoko.
Bo jak, bo tam mam taki, wiesz, czerwo, czerwony znaczek. I to było w tym...
A teraz robimy dawaj jeden na jeden na Shidou versus Sae.
Dobra, tylko, po, tylko poproszę pana Kaka Killera, o wiesz co?
Z normalnymi tymi.
Podaj szybko, podaj, podaj! Podaj!
O reset gry.
<laughs> No.
W ogóle to będzie krótki odcinek, ale taki intensywny, że tak powiem.
Jestem pierwszy!
W ogóle ja mam jeszcze siedem lucky spinów na stylu.
A to ja mam jednego Lucky Spina na stylu i pięć na flow.
W ogóle możliwe, że mnie stać na tego jeszcze jednego, ale nie kupuję, nie?
E, dlaczego e, Chemical Reaction with Sae is ready, kiedy nie jesteś ze mną w teamie?
Znaczy chyba mnie nie stać.
Dlaczego to ustawiłeś?
Czemu ty... Czemu ty to ustawiasz?
Przecież miała być normalna runda.
Kupię.
Czekaj.
A dobra, jest normalna. Co się stało?
Czekaj. Nie wiem.
Aha, są no cooldowny.
Aha, wyłącz no cooldowny.
Bo po prostu pójdźmy na innego priwa.
Ale czekaj, dobra.
Yy, daj ustawienia...
O.
Ej, i daj ustawienia w fabry... Ej, ale nie, in, na innego priwa po prostu. Chodź. Żeby było od nowa zresztą i tak.
A, dobra.
I żebyśmy mieli pewność, że wszystko jest normalne.
No to na kogo?
Yy... Nie będzie twojego głównego konta.
Dobra.
Bachira's a bit broken. Biedna Bachira.
Hm. No Bachire, Bachire z y, broken, jak nie wiem. <laughs>
No ale chyba nie o to chodziło. Chodziło chyba o to, że się zepsuła, a nie, że jest za mocna, wiesz?
No, wiem.
Czy jest za mocny, bo to jest Męski w teorii.
No tak, tak. Dobra.
W teorii.
W teorii.
Ale nie no, taka ciekawostka, że on się w anime normalnie rozbierał, więc chyba jest.
Czekaj, co?
Ale nie, nie było widać nic.
Ty! Ty!
Co się? O, co się?
Nie no, teraz to nie ma sensu.
Żegnam pana.
Co jest za U P?
Aha, czemu ten... Aha, bo ty... Ja wiem, o co chodzi.
Co?
Wiesz o co?
Co?
Hitboxy działają. Na Beautiful Shocie.
Co?
Musisz być przede mną, a nie możesz być za mną. Rozumiesz? Bo ja nie.
Pierwszy raz użyłam tego, więc nie wiem, jak celować.
Brawo, bramkarz. No chyba tego bramkarza. Ja, ja go chwalę, a ten kurde coś takiego odwala. Ten bramkarz jakiś, nie wiem.
Tak. Dobra, proszę ja. Ja powinienem mieć, bo ja mam więcej punktów.
No, ty powinieneś mieć, ale... No bo widzowie, tak w ogóle nie mówiliśmy o tym nigdy wcześniej, że im więcej masz punktów, chyba tym więcej masz szans w tej grze akurat.
Nie? <laughs> Mhm.
Awaken. W sensie im więcej robisz, nie wiem, czy to konkretnie chodzi o punkty, nie?
No raczej o punkty. O jedynkarz.
O jedynkarz. <laughs>
Nie, nie trafiłem.
Jak? Ja czemu słychać jakiś szum mikrofonu, kurde, podczas tej abilitki?
Chyba trafiłeś. Aha.
Chyba trafiłem. Chyba trafiłem.
Prodigy oduczyłeś używać, czy mi się wydaje?
Nie, bo na blisko jest gówniane.
No wiem. Ale ty mówiłeś, że i tak jest dobre.
Nie, no to nie ma sensu.
To mogłem sobie użyć Metavision po tym, jak cię już wyminąłem, nie? Bo mogę wtedy. Beautiful Shot jest przydatny na blisko, bo na blisko to leci szybciej niż zwykły shot chyba. No i plus nie zabiorą ci wtedy piłki, nie? Czemu ten arm swipe na ciebie nawet nie działa?
Bo ja drybluję. Wtedy, kiedy ty go używasz. A sam, a no to jest, no.
Tak działa? Nie powinno w sumie. Bo jak mnie nie wywala, no to jak to działa? No, jakim cudem? Kiedy ja byłem dużo przed tobą.
A sobie.
To jest nagrane, Krzyżak. Twoje hitboxy. Twoje hitboxy są nagrane.
Shidou jest mocny, tylko że trzeba się nauczyć nim grać. Gdzie te...
Mocny na... E, powiem tak, on jest chyba możliwe, że najlepszą... Dobra, jedn... drugą chyba najlepszą postacią na jeden v jeden według mnie, na privie.
Nie no, Chigiri jest jeszcze O P.
Oczywiście jak umiesz ominąć typów. Tak to, to nie. Jeśli umiesz bez abilitek wymijających wyminąć typów, to jest najlepszą chyba.
No.
<laughs> Kto by się tego spodziewał?
Mm. Ty to wygrasz, bo ty teraz... Nie, ja to wygram.
No nie.
Czekaj, co? Where hitbox? Where hitbox? Już te hitboxy są tak naprawione, że nie wiem. Za bardzo naprawione.
<laughs> Ja mam flowa Don Lorenzo, nie? Mam flowa World Class i postać World Class. Tylko to nie tu sam, ale co z tego.
Hm.
W ogóle Prodigy, jak chodzi o jakość, powinien być World Class Flowem albo Awaken Genius, bo on należy do Sae.
Ale Awaken Genius po powinien... No tak. No ty!
Co? Aha, bo ty przecież nie możesz być przede mną, zapomniałem, że to działa. To Prodigy cię na tyle przyspiesza, że aż tak nie byłeś wolniejszy ode mnie, nie?
No.
Ty trochę byłeś wolniejszy ode mnie, ale nie aż tak bardzo.
Aha! Oddawaj tą piłkę, bo to był bug.
Nie, nie strzelę.
Dziękuję za oddanie mi piłki.
Ej, no, dlaczego to mnie wywaliło do tyłu?
To jest akurat plus tej abilitki, powiem ci tak.
Teraz nie, nie, teraz nie mam abilitki. Nie gadaj, że będzie znowu, że będzie ten błąd. Dobra, nie ma tego błędu. Czekaj, co?
ゲームレベル を上 げろ。
Nie, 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 nie ma, nie ma tak łatwo.
ついてこれるバカだけで次の景 色を見せてやる。
Jak tam Shidouję?
Dlaczego to ma taki daleki zasięg? Dlaczego możesz sobie polecieć tak daleko, jak chcesz? No. Świetnie, no to po, mojej po moim wygrywaniu. Przez głupie hitboxy. No jak?
No, ja chyba te, ja się powinienem pytać.
Teraz to normalnie. Po prostu ruszałeś się.
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は超えられない。
Omae wa ore o kore naretai. Big Bang Drive?
A, weź.
To był Big Bang Drive?
O dobra, straciłeś, straciłeś tą abilitkę, dobra, to, to mam duże szanse jeszcze.
<laughs> Wiem, specjalnie to zrobiłem. Bo satisfaction level jest ważniejszy.
Jaki? Dlaczego jesteś pięćset razy szybszy? Teraz...
I tak nie użyłem jeszcze mojego flowa, który mnie przyspiesza.
Ale Sae teraz jest moc, najmocniejszą postacią, jaka kiedykolwiek była w tej grze.
Kunigami przed nerfem Power Shota? Nie wiem, możliwe, że był lepszy.
No i teraz nie trafię se. Wow, trafiłem.
Cie...
Czekaj, idę tam do ciebie.
Sae jest najlepszy, ale ja nie jestem najlepszy na Sae, tak.
Aha, świetnie, jeszcze sobie użyjesz speeda może.
Nie ma. Spoko. Jeszcze podwójnego speeda, żeby nie było.
No znerfiam za niedługo tego Sae.
No. W sensie nie powinni w sumie jak specjalnie tworzą tego.
Ej, gdzie hitboxy?
Chłopie, jak tworzą w sumie specjalnie najmocniejszą postać, to nie powinni też go nerfić w zasadzie.
No tak, ale to, to jest...
Oni dosłownie znerfili chyba każdą ostatnią postać, jaką dodawali.
Ale Don Lorenzo, Don Lorenzo to jest nic w porównaniu do Sae.
Mm, nie powiedziałbym, ale jak tam mówisz?
Świetnie. Piłka powinna się znaleźć u mnie, jak byłem przed tobą.
Lekko ci teraz wyprzedziłem.
Wow, bo Sae jest najmocniejszą i najbardziej w sumie poza tym no-skillową postacią w grze.
Nie.
Tak. E, chyba Shidou też jest mocny na botów. Jak tylko lekko możesz sobie odejść w bok.
No ta, Shidou i Kunigami są najmocniejszymi postaciami na botów.
A teraz sobie swojego speeda użyjesz.
Nie mam niestety.
Ja przecież wspomniałem abilitkę! Ja no, ale ty, ty tylko wygrałeś dzięki temu, że miałeś Sae.
No i jeszcze gol był.
Gdyby było Shidou kontra Shidou, byś przegrał.
No dobra widzowie, to było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika, też dla biednego Krzyżaka, który ze mną przegrał.
E, no, ze względu na to, że masz najbardziej e, unskillową postać w grze, bardziej unskillową niż Kunigami.
No i... rozumiem. No i pa pa!
Pa, pa!